Yo, siemano, z tej strony FranexGames i dzisiaj, widzowie, zagramy sobie w Dolnośląskie Car Driving. Gra twórcy nie wiem dokładnie jakiego, ale gra tutaj fajny taki YouTube, znaczy widz diamentowego Nitro. Będziesz Nitro na filmie, o, jako znajomy widzę. Będziesz na filmie i dzisiaj sobie zobaczymy jak, bo to jest też mapa skonstruowana przez widza. Nie wiem, czy diamentowego, ale jakiś chyba, no nie jest to zrobione jak PCD, tylko no, taka podstawa Mazuryka, Nordman Masuria. O, jedzie jakiś Jek Pop. No to zobaczymy, widzowie, jak to jest zrobione, czy lepiej od diamentowe. Auta są lepiej moim zdaniem troszkę skonstruowane. Diamentowy niech to doda do swoich aut. Otwieranie drzwi, możliwość otwierania drzwi. To jest fajny bajerek, jeśli można. W środku troszkę słabo jest skonstruowana to Skoda, ale ja wziąłem Skodę, nie wiem jak inne. Dobra, wsiadamy. Zamykamy drzwi. Odpalamy. I jedziemy. Zmienię sobie na kilometry. Pojedziemy. Już widzę McDonald's. Diamentowy też to musi dodać, oczywiście. Bo na Twima będzie wybudowany McDonald's, jeszcze nie wiadomo kiedy, ale będzie. Tu bloki są, no takie powiedzmy, jeszcze git, bym powiedział. Tutaj jakieś takie budowa widzę, no, tego bloku będzie jakaś fajna budowa. Tutaj też bloki. I zajedziemy do tego McDonalda. McDonalda. Zobaczymy tutaj, widzowie. No, zajedziemy, zajedziemy. Miniaturka oczywiście będzie z tego. Tutaj już nie wyjedzie. Dobra, wyjedzie. Dobra, wysiadaj. Dobra, dzisiaj będę otwierał drzwi. Idziemy zobaczyć. No to tutaj mamy oddawanie jedzenia. Happy Milek. No, stoliczki, fajnie, fajnie. Tutaj też oddawanie. No i zamawianie. Terminale. O, też widzę takie ice tutaj. O, są nawet McChicken. Chicken nuggets. Cheeseburger, quarter pounder. Chyba quarter pounder nie ma w Polsce w McDonaldzie takiego chyba burgera. Big Mac jest. Fries jest. McNuggets 20 jest. Filet of fish. Chyba nie ma. Chyba.
Tutaj też McFlurry, Apple P jest. No i tak ta, no gra fajna, bym powiedział. Czy mało rzeczy jest mniej niż w North Mansuria? Łazieneczka. Można odkręcić wodę? Tak. O, fajny bajerek. Tak lepsze są detale, bym powiedział, tutaj w tej grze niż w North Mansuria, to tylko to bym powiedział. Rejestracja DOL 0541E. Octavia to ma silnik chyba, już patrzę, 1.9 TDI, jak ktoś się za to będzie wiedział, że to w dieslu. Pasztecik wysyła, a zaakceptujemy, bo to chyba jakiś widz, ale nie jestem pewny. Ale tam, mogę zaakceptować. Czekajcie widzowie, co to jest? A nie wiem, chyba to nic. Dobra, i jedziemy zobaczyć. Nie wiem widzowie, czy tutaj coś dalej jest, czy oprócz tego McDonalda. No jakaś górka, przejedziemy się na tę górkę. Ej, nawet szybka ta Skoda. A widzowie, jest coś chyba widzowie. Oj, widzowie, chyba będzie coś. Na niej. Chyba będzie coś. O, jednak widzowie, cofam co powiedziałem, to jest dalsze miasto. Tutaj pojedziemy w lewo, w prawo, nic nie ma. No i mamy pierwszy domek. Zobaczymy, zajedziemy. Dobra, widzowie, zobaczymy. Antka, Antka. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, zobaczymy ten domek tylko. Czekajcie, Shift plus P mogę odpalić? Kurde, widzowie, nie mogę. No to tutaj jedna lipka w tej grze. Jak twórca to będzie oglądał, to niech to wprowadzi. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, jak w środku ma. A, taka kaminica słaba. Dobra, jedziemy. Kurde, jaka to mocna. Niby dobrze jedzie, ale coś tak podjechać się słabo. Uuu, co tu się stanęło? Aj, wypadeczek był. Wkrótce będzie ta droga. A, o, policja. Fajnie. Ej, lepsze policje. Już widzę, są.
Jak wy ten film, widzowie, widzicie już w nowych słuchawkach, bo już dostałem nowe słuchawki. Znaczy kupiłem w zasadzie. Tutaj widzowie co mamy? O, policja, komisariat policji. Kurde. Jedź. Nie gadajcie widzowie, że ja utknąłem. Kurde, widzowie, oby... Dobra, usunę i jeszcze raz zespawnę. Oj, lekkiego laga będę miał. Pewnie. Kurde. O, dobra, mamy. O, zegary się zlagowały, widzowie. Dobra, co mamy dalej? Tutaj jakiś zlocik widzę. Taki mini zlocik. Wjeżdżamy do jakiegoś miasta Jędrzychowice. Tutaj proszę o wyrównanie. Znaczy nie proszę, tylko fajnie by było, jakby wyrównali. Dalej. No, zajedziemy sobie tutaj. Kurde, nie gadajcie, że znowu utknę. Dobra, widzowie, jest. No, tutaj coś jest takiego, Opolonezik, tam widziałem Supra, ale to nie jest twórcy Supra. Jak tu gra gdzieś twórca, to niech napisze w komentarzu. Dobra. Tutaj mamy Lewiatan. O, Biedroneczkę mamy, widzowie. Tutaj mamy jakieś Kielecka ulica. Uuu, czyżby M4CS? O, ładne, ładne, ładne. Kolejne domki i kolejna miejscowość. Wyjeżdżamy z Jędrzychowice, ale tylko jeden domek widzę i tam jest Kowalewo. No, to nie pojedziemy sobie tam po co. No to tutaj... Uuu, biznesmenik widzowie widzę. Dzień dobry. Dom Kownera. To chyba jest twórca, widzowie, nie? Twórca, bo tak jak... Uuu, widzę. Nie gadajcie, widzowie, że ja mogę ujechać. No widzowie, bierzemy tą Lambo. Nie. Kurde, widzowie, nie gadajcie, że ja utknąłem. No to lipa. Dobra, to bierzemy Suprę, ale domek fajny. A czekajcie, zajdziemy do tego domku. Jeśli można. Można, o, w środeczku. Sorry, widzowie, za to, ale...
Tutaj kurde widzę, coś takiego jest. No ładny ten domek. Jezu, szybciej idź. Sorry za lekkie widzowie lagi, tutaj nie można wejść chyba. A, to co, bierzemy Suprę. Się przejedziemy chociaż z Suprą. Oby tylko nie utknąć. Tu się odpala przyciskiem. O, ale brzmi, widzowie. O, już z lakiem poszła. Uuu, ładna. Manual. Ale spaliliśmy widzowie laka. Jedziemy. Tylko też widzowie, niech poprawi twórca to takie tutaj, takie wiecie. Te, że tam się zakopałem tą Lamborghini, można tak jakby to można było tak nazwać. Że to poprawi, ale ciągle palę laka widzowie tą Suprą. No nie. No właśnie to. To jest słabe. Bierzemy Skodę widzowie, bo utknęliśmy dwoma autami, nie? Dobra widzowie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O ja. Oj, wyskoczymy. Leciutko. Idziemy. O ja. Dobra widzowie. No co widzowie, trochę wam tutaj porobiłem z wami chyba. No i chyba będziemy kończyć ten film widzowie. Jeśli się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. O, czekajcie widzowie, zanim jeszcze skończymy film, może przejdziemy się po klatce, bo widzę jakieś tutaj fajne klatki są zbudowane już. A chodźcie, zobaczymy. Uuu, fajna. A, nie można wejść. No to pięknie. Ale domofonik jest. Ale wejść nie można.
Dobra. No to chyba, widzowie, zakończymy ten film. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i cześć!